Przedstawię teraz, w jaki sposób można zbudować stronę internetową, mając dostęp do usługi Google. Jak jesteśmy zalogowani w Google, wchodzimy sobie tutaj w aplikację i szukamy tutaj więcej od Google. I teraz po przejściu tam niżej przesuwamy sobie suwaczkiem, znajdziemy coś takiego jak witryny. I klikamy na tą właśnie ikonkę tutaj. I możemy stworzyć sobie witrynę w jaki sposób, że tutaj jest puste pole, w prawym dolnym rogu jest taki plusik. I tam jak znajdziemy, będzie pisało utwórz nową witrynę. Klikamy na tym plusiku. I w tym momencie trzeba sobie nazwać, na przykład nazwijmy to motoryzacja. I tutaj tytuł przykładowo, możemy też pisać coś przykładowo. Piszemy sobie tytuł witryny. Możemy sobie tutaj wybrać motyw, jaki chcemy użyć. I to może być właśnie motyw jakiś taki czy inny. W zależności od tego, jaki nam się ewentualnie tutaj podoba, wybieramy sobie ten motyw. I teraz znów przechodzimy do wstaw i tu możemy sobie teraz tak po kolei wybrać sobie można, jaki będzie zastosowany tutaj układ, czyli na przykład chcemy, żeby przykładowo był taki układ, żeby na przykład była jakaś grafika i tutaj pod spodem coś będzie, żeby było opisane, może być to tekst, ale najczęściej pokażę najszybciej na grafice. Też możemy sobie tutaj przykładowo zmienić obraz z tego banera u góry. Najeżdżamy tutaj, zmień obraz. Przykładowo można przesłać jakiś tam rysuneczek. Ja to może prześlę jakiś samochodzik z tego naszego, z mojego tutaj materiału. Mamy jakiś obrazek, który już tutaj w tym momencie będzie tym banerem. I teraz chcąc tutaj dodać pierwszą treść na pierwszej stronie głównej, klikamy sobie tym plusikiem, prześlij. Można właśnie jakiś tam rysunek przesłać. Może też prześlę jakiś tam samochodzik. Klikamy otwórz. Potem można sobie go na przykład dopisać. Tu może prześlę drugi jakiś samochód, żeby tutaj szybko tylko pokazać, o co chodzi. A na przykład nie będzie ten samochodzik. I teraz mamy, załóżmy, zrobioną już pierwszą stronę. Oczywiście tutaj można dalej jeszcze dodawać kolejne elementy, opisywać, ale tu nie będę teraz tego robił, bo nie o to chodzi tutaj. To jest pierwsza strona, załóżmy. Tutaj mamy elementy, jakie możemy jeszcze używać. Spis treści, przycisk, może być separator. To wszystkie elementy są, które tu możemy dodawać do tej naszej strony. Teraz jak mamy pierwszą stronę, możemy sobie stworzyć teraz następną stronę, która będzie jak gdyby linkiem, który u góry tu będzie wyświetlany. I klikamy sobie do tej strony. I to jest strona główna, tak? I w tym momencie możemy sobie tutaj na dole najechać, tam jest taki plusik. Nowa strona. Klikamy na tym plusiku i na przykład napiszemy sobie tutaj motocykle przykładowo, tak, jako podstrona tej strony, tak? Gotowe. I teraz jak widzimy, pokazało nam się tutaj, zrobił nam się tu hiperłącze, się już zrobiło, mamy hiperłącze do strony głównej i hiperłącze do strony, która się w tym momencie będziemy sobie tworzyć. Też możemy jakiś tam obraz zmienić, też ten baner może być właśnie jakimś tu rysunkiem. No załóżmy, nie będzie ten motocykl przykładowo.
Mamy tutaj drugą stronę, czyli strona główna to jest to, co żeśmy już zrobili. I następnie strona tą, którą teraz w tym momencie właśnie robimy, czyli strona motocykle. No jeszcze raz. No i teraz załóżmy tutaj na tej stronie też chcemy przykładowo, klikamy sobie wstaw, ten sam układ co przedtem zastosować. Czyli na przykład też, żeby były na przykład jakieś dwa obrazki, czy też wstawiamy sobie tutaj jakiś rysunek. No nie będzie przykładowo jakiś tam motocykl. A tutaj jeszcze raz też wstawię jakiś inny motocykl. Na przykład niech będzie o ten tutaj z góry. I mamy już drugą stronę zrobioną, czyli już są dwie strony. I teraz jeszcze może dodajmy sobie następną stronę, jeszcze jedną, trzecią pokażę. Na przykład tutaj będzie strona o nazwie filmy, tak? Klikamy gotowe. Teraz na tej stronie też możemy sobie oczywiście baner zmienić, możemy zostawić. I na przykład chcemy tutaj, żeby zamieścić jakiś filmik. To możemy sobie też tutaj kliknąć wstaw. I tutaj w tym wszystkich materiałach, które tu mamy, jak wszystkich jak gdyby takich elementach do wstawiania, możemy sobie wybrać właśnie YouTube, tak? I automatycznie tutaj można wpisać sobie na przykład coś od razu do YouTube'a, co chcemy wyszukać. Na przykład piszemy sobie wyścigi samochodowe. Jak wpiszemy słowo kluczowe, tutaj od razu nas przekieruje jak gdyby z tego poziomu tutaj na Google do stron internetowych, które tutaj możemy zobaczyć na temat wyścigu. Na przykład to pierwsze. Zaznaczamy ten filmik, który chcemy wybrać, klikamy Select, czyli wstaw. W tym momencie, jak widzicie, filmik nam się wstawi, tutaj już mamy go tutaj w tym momencie na stronie. No i możemy, już mamy zrobione, tak? I tak po kolei tutaj po kolei dodajemy następne strony. I teraz cała rzecz polega na tym, przedtem się nie zapisało. I teraz możemy sobie stronę już opublikować. Jak załóż, zrobimy sobie następne strony po kolei, trzeba oczywiście przemyśleć układ, o co nam tu chodzi, jak chcemy to wszystko zrobić, ale widzimy, że bardzo szybko możemy tutaj wstawić właśnie poszczególne strony, mamy od razu linki zrobione. Możemy ją na końcu opublikować. Klikamy sobie tu opublikuj teraz. I tutaj adres internetowy będzie właśnie w jakiś sposób wyglądał, że to będzie adres, który będzie właśnie zaczynał się od takiego czegoś. HTTPS łamane przez site, czyli po angielsku to znaczy strony, .google.com łamane przez view, czyli widok. Tu musimy sobie wpisać przykładowo jakiś na przykład załóżmy coś, co będzie końcówką tego. Przykładowo samochody i przykładowo coś tu dopiszemy, które jest zajęte na przykład, tak? No to będzie pisało samochody przykładowo Paweł, tak? Dzwonek, tak? I już pewne adresy są zajęte, takie typowe, no to możemy sobie coś tam dopisać więcej. I pod tym adresem właśnie tutaj, łamane przez samochody Paweł, będzie widoczna nasza strona. Ja tutaj może już ten adres tutaj skopiuję, żeby było, żebyśmy potem to zobaczyli, że to działa oczywiście. Do końca to trzeba skopiować ten adres, teraz w momencie pokażę go. Klikam sobie tu kopiuj. I teraz tak, Tutaj nie musimy tego zaznaczać, żeby wyszukiwarki na razie to wyszukiwarki możemy zaznaczyć albo nie, jak sobie chcemy. I teraz klikamy opublikuj i w tym momencie właśnie pod tym adresem już to, co żeśmy zrobili w tym momencie tutaj przez, jak widzimy, parę minut tutaj na razie zrobiłem tylko tyle, żeby pokazać, o co chodzi. Będzie to za chwilę opublikowane w internecie i mamy za darmo, nie musimy żadnego serwera wykupywać. Możemy tą stronę już mieć dostępną. Pod tym adresem oczywiście możemy potem linka komuś do tej strony przesłać. Także w ten sposób właśnie to będzie można zrobić. I za chwileczkę, jak się opublikuje strona, na razie jest przesyłana, czyli w zależności od szybkości łącza będzie to przesyłane i jak się prześle, to będzie już można tą stronę zobaczyć w internecie. I tak w międzyczasie może pokażę już stronę zrobioną tu przeze mnie swego czasu jeszcze, taką, w której zarchiwizowałem tutaj pewne filmiki, pewne działania jeszcze jak szkoła była, jak jeszcze było właśnie gimnazjum istniało. Ja to może pokażę teraz w takim razie na nowej karcie. I to jest właśnie strona tu przeze mnie zrobiona, archiwum GP, na której właśnie tu jak widzicie są linki do różnych rzeczy, które można sobie tu zobaczyć. Ta strona jest pod adresem właśnie sites.google.com /view /GPTycz, czyli tą nazwę sobie wymyśliłem, czyli GP Tycz w skrócie Gimnazjum Publiczne Tyczyn. Tak? I tutaj można właśnie sobie po kolei tutaj są widoczne właśnie te poszczególne tutaj elementy, które tutaj zaprezentowałem. Jak widzicie, różne grafiki, różne tutaj na przykład wideo, tutaj są różne uroczystości z różnych lat szkolnych. Tutaj no, było trochę pracy przy tym, ale w każdym razie widzicie, można by to było zrobić. Są tutaj różne rzeczy, można sobie zobaczyć. Jest przykładowo top wideo, no i takie różne rzeczy tutaj, które zostały zamieszczone. No i tutaj jest ten baner główny zamieszczony, to są właśnie filmiki wideo, które tutaj zamieszczałem, które robiłem w szkole. I to jest właśnie przykład strony, którą tutaj w ramach tego za darmo właśnie, bez żadnego serwera na tym adresie jest i ona już jest od momentu skończenia gimnazjum, tutaj już drugi rok funkcjonuje, nic się tu nie dzieje, wszystko działa. Można też ją aktualizować, można sobie wchodzić z powrotem do tej strony. To teraz może wejdę na inne przeglądarce, pokażę, żeby to zobaczyć. I teraz tak, ten adres, który tam przedtem był, tutaj wpiszę, wkleję go tu z powrotem, czyli przed chwileczką utworzoną przeze mnie stronę nazwałem ją sobie Samochody Paweł, tak? Nie może być Paweł, tylko Paweł. Naciskam Enter. I pod tym adresem zaraz zobaczymy, będzie widoczna ta strona. No i tutaj tylko ten baner się nie zapisał, nie wiem dlaczego, ale w każdym razie widzicie, mamy tę pierwszą stronę, motocykle, chodzimy sobie, widzicie, jest, zapisał się baner, tak? Jest tutaj, widzimy to, co zrobiłem przed chwileczką i tak samo filmy, jak włączę tutaj, to też ten filmik tutaj widzicie, moment, jest też wyświetlany na stronie w momencie działa, w momencie właśnie można to zobaczyć i tutaj oczywiście jest błyskawicznie strona zrobiona. Jak chcemy zobaczyć, gdzie to jest, to jest oczywiście ta strona zawsze jest zapisywana na dysku, czyli jak wejdziecie sobie na dysk, To zobaczcie, ona jest tu zapisana w tym momencie przed chwileczką przeze mnie, tak? To przedtem robiłem tutaj jeszcze wcześniej, a tu mamy właśnie to, co robiłem przed chwileczką, edytowane przez siebie dzisiaj, tak? I teraz z powrotem, jak żeśmy zapisali, możemy kiedyś sobie po raz drugi, czy gdzieś na drugim, w kolejnym dniu, jak chcemy na przykład robić przez kilka dni taką stronkę, możemy sobie wejść i dalej możemy sobie tu właśnie edytować, zmieniać sobie wszystko. I dalej jak coś zmienimy, musimy kliknąć opublikuj, tak? I w ten sposób właśnie wszystko tutaj możemy w ten sposób realizować.